Panie Marszałku, Wysoka Izbo, zdumiewa mnie tutaj takie pytanie ze strony Lewicy, że, że przecież PiS klerykalizuje szkoły, a jeżeli PiS pozwala wyjść z tego systemu, to też jest narzekanie, że to jest po to właśnie, żeby więcej sklerykalizować. To jest to zupełny absurd. Ale przejdźmy do spraw podstawowych. Każdy, każdy, kto rządzi, chce, żeby dzieci były uczone tak, jak on chce. Jak PiS, jak P O, jak ktokolwiek. Nikt nie chce, żeby dzieci były uczone tak, jak chcą rodzice. I wy się na to nie zgodzicie. Ani wy się nie zgodzicie, ani wy się nie zgodzicie na to, żeby dzieci były uczone tak, jak chcą rodzice. Ale te nauczanie domowe to jest krok w tym kierunku. To jest krok w tym kierunku. Ale póki, póki szkolnictwo jest państwowe, co niedługo padnie, oczywiście wrócimy do normalności, to jedną rzecz można by zrobić. Jedną rzecz podstawową, zniszczyć najgorszą rzecz, która jest w naszym systemie szkolnictwa. Zlikwidować wreszcie koedukację, która powoduje skutki nie tylko dla edukacji, poziomu edukacji, ale również skutki społeczne. Bardzo poważne skutki społeczne. I to rząd mógłby zrobić. Dziękuję.
Konfederacja, wolność i niepodległość.